Gdybyś miała porównać związek Basi z Krystianem versus Bibi i Simon?
Dwa różne związki. Bibi i Simon bardzo tak romantycznie, czasami mi się kojarzy z taką młodzieżową miłością, z takich obozów, gdzie to zauroczenie było bardzo mocne. U Basi i Krystiana takie włoskie małżeństwo, że głośno, czasami są jakieś tam kłótnie, ale mimo wszystko się godzą i jest tak bardzo namiętnie i gorąco, a u Bibi Simona tak bardzo romantycznie i takie dwa różne związki totalnie, ale fajnie się patrzy, bo jest taki kontrast między nimi.
Właśnie, ale jeśli mówisz obozowa miłość, to oznacza, że po programie Bibi i Simon nie będą ze sobą.
No nie wiadomo, obozowe miłości czasami są dalej i trwają, także tutaj nie wiadomo. Może się okazać, że sparują się totalnie inaczej, być może te pary, które były jeszcze inaczej się powymieniają. No, jakby mówiłam, w programie wszystko wyglądało inaczej z tego względu, że byliśmy zamknięci na 24 godziny. Wracając do Polski, przeżywamy już to swoje prywatne życie i też odległość robi swoje, ale ja, tak jak mówiłam, trzymam kciuki za wszystkie pary i mam nadzieję, że kilka tych par po programie jednak będzie, bo wiadomo, że patrząc na poprzednie edycje, tą pierwszą i drugą, no została tak naprawdę chyba tylko jedna para, Ania z Iwanem, a jak jest u nas, no to zobaczymy. Jeżeli spodobał Ci się ten wywiad, to serdecznie zapraszam do skomentowania oraz zasubskrybowania kanału Przeambitnych oraz oczywiście zajrzenia na ich Instagrama przeambitni.pl.